Kiedy przyjdzie pani logopedia? Myślę, że już niedługo. Zobacz, mamy książkę Kotociaki koloruj naklejaj. Pokolorowaliśmy już jakąś, jakiś ogród, Borysa i babeczkę także, a nawet rybkę z kotką. O, to super! Zapraszam Rysia i Steve'a. Okej, idziemy. Dzień dobry, cieszę się, że wam przyszliście. Ja jestem logopedia owce z, różym, z różowymi kwiatkami. No to zapraszam. Najpierw zmierzę was. sześćdziesiąt pięć centymetrów, a Steve? osiemdziesiąt centymetrów. To super. A teraz was zbadam. Kolej na Steve'a. Świetnie. A w zielonym kubeczku mam patyki na gardło i takie białe łyżeczki. Teraz będę wkładać wam do gardła. Otwórz szeroko buzię. A Świetnie! Kolejna Steve'a. A Świetnie! Na dodatek jeszcze szybko wam sprawdzę. Dobra, okej. A teraz krople z witaminą D trzy. Jedna kropelka dla Rysia i jedna kropelka dla Steve'a. Mniam! Przecież krople do ust są bezsmakowe. A teraz posłucham muzyki. Najpierw zacznijmy od Rysia. Chciałabym posłuchać Ja uwielbiam dżem. Dobry pomysł. Ja uwielbiam dżem i gdy go jem, on w brzuszku tańczy, bo ten słodki dżem smaczniejszy jest od pomarańczy. Świetnie, kochani, teraz kolej na Steve'a. Ja też to ja uwielbiam dżem, ale inaczej. Ja uwielbiam dżem i gdy go jem, on w brzuszku tańczy, bo ten słodki dżem smaczniejszy jest od pomarańczy. Świetnie wam słuchało, to teraz mam dla was cyferki.
Powtarzajcie. Jeden słoń, dwa krokodyle, trzy jamniki, cztery świnki, pięć myszek, sześć żółwi, siedem ptaszków, osiem homarów, dziewięć ślimaków i dziesięć motylków. Świetnie! To dla wczesnoszkolnej, dla pierwszych klas. Steve i Ryś są teraz w pierwszej klasie, w zeszłym roku byli w przedszkolu. Jeszcze mam dla was takie Angry Alexy. Już podświetlam latarką. To zielona bluzka, tutaj usta, tutaj oczy, tutaj są spodnie i buty. Świetnie, a tu tutaj są włosy, tutaj bluzka, tutaj oczy, tutaj usta, a tu spodnie i buty. Świetnie, dzieciaki! A teraz weźcie sobie naklejki i figurki. To dla was specjalnie dla dzieci. Dziękujemy! I mam jeszcze preparaty Kic Kic. Mamy Omega Kic Kic, czterdzieści pięć żelków o smaku owocowym dla dzieci powyżej trzeciego roku życia, produkt bezglutenowy oraz brak nieprzyjemnego zapachu i smaku. Mamy tutaj witaminę D, witaminę E, witaminę C, olejany, w tym kwas L A, kwas L A. Septusie Kic Kic ma sześć lizaków na gardło o smaku wiśniowym, bez cukru i produkt bezglutenowy i oczywiście dla dzieci powyżej trzech lat. Mamy tu witaminę C, wyciąg z porostu islandzkiego, wyciąg z lipy, wyciąg z prowociazu i wyciąg z czarnego bzu. Vita Kic Kic ma pięćdziesiąt żelków witaminowych o smaku owocowym. Jest produkt bezglutenowy. A z drugiej strony mamy witaminę A, witaminę C, witamina E, witaminę B dwanaście, witaminę niacyna, witaminę B trzy, biotyna, witamina B siedem, kwas pantotenowy, witamina B pięć, foliany, witamina B dziewięć, witamina B sześć, tiamina, witamina B jeden, cynk i selen. Oraz multinki Kic Kic, pięćdziesiąt pięć lizaków witaminowych o smaku malinowym, bez cukru. A tutaj z boku to są te same witaminy, minerały. Byliśmy bardzo grzeczni. To do zobaczenia.